Cześć!
Cześć!
Tu Justyna.
Marcin i oraz
Alicja. <laughs> Słodka Lili.
nasz mały chomiczek.
Witamy Was w naszej nowej serii pod tytułem
Rodzinny Adwent. <laughs>
<laughs> Tak się przyzwyczailiśmy. To znaczy Wielki Post.
W rodzinie.
Dokładnie. Zapraszamy.
Lili musiała nas już opuścić, wróciła do swojej klatki i biega teraz po kołowrotku. A my mamy dla Was zaproszenie.
Zaczynamy nasze rozważania nad Drogą Krzyżową. Tak jak już wspominaliśmy w zaproszeniu, jeden filmik to będzie jedna stacja Drogi Krzyżowej. Będzie miała ona zupełnie inną formę, te rozważania będą miały zupełnie inną formę niż te, które można usłyszeć w kościele albo te, które można przeczytać w książeczce, ponieważ będzie to forma medytacji, do której zapraszamy wszystkich. Zapraszamy dorosłych, rodziców, nauczycieli, katechetów, tych, którym sprawy wiary są dla których sprawy wiary są ważne. I oczywiście zapraszamy też wszystkie dzieci, bo chodzić będzie o to, aby towarzyszyć Panu Jezusowi w Jego drodze krzyżowej.
Te medytacje będą oparte na prostych pytaniach. Proste nie znaczy łatwe. Czasem dotykające bardzo głębokich i ważnych rzeczy. I te pytania będą skierowane do każdego niezależnie od wieku.
A w tym wszystkim chodzić będzie o to, abyśmy chcieli i byli, chcieli być i przede wszystkim byli przyjaciółmi Pana Jezusa. Abyśmy też zastanawiali się nad tym, w jaki sposób możemy Jemu pomóc nieść krzyż.
Mamy nadzieję, że taka forma będzie dla Was owocna i pomoże Wam znaleźć odpowiedzi na te pytania.
A w tym wszystkim chcemy Was zaprosić do tego, byście wspólnie kolorowali. My z Alą już pokolorowałyśmy kilka stacji, bo nagrywałyśmy filmy trochę do przodu i myślimy obie, że jest to fajna forma porozmawiania, fajna forma zadawania pytań, pomyślenia, rozmyślania pewnego i zastanawiania się nad rzeczami, nad którymi na co dzień się nie zastanawiamy.
Powiem Wam, podsłuchiwałem, jak dziewczyny kolorowały tę kolorowankę i byłem zaskoczony ilością pytań, które się rodziły. Byłem też zaskoczony tym, ile tematów właściwie pojawiło się w tych kilku pierwszych stacjach. No niesamowita sprawa.
Kolorowanka jest dostępna w naszym sklepie sklep.błogosławieństwa.pl bez polskich znaków.
Mamy jeszcze jedno zaproszenie skierowane do nieco starszych osób. Na naszym blogu znajdziecie rozważania Drogi Krzyżowej dla osób dorosłych. Również w tej samej formie jedna stacja, jedna medytacja.
No i jeżeli trafiłeś tutaj w trakcie Wielkiego Postu, nie na początku, ale Wielki Post już leci albo jest już blisko końca, to niczym się nie przejmuj, dołączaj w trakcie, rozważaj z nami, módl się z nami i po prostu ucz się bycia towarzyszem Pana Jezusa. A teraz zapraszamy już Was do rozważania. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Spróbuj sobie wyobrazić, że jesteś właśnie przy Panu Jezusie. Usiądź wygodnie albo uklęknij tak, żeby nic ci nie przeszkadzało. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie Jezusa stojącego przed człowiekiem, który ma na imię Kajfasz, a jest to najwyższy kapłan. Do Kajfasza podchodzą różni ludzie i składają fałszywe świadectwo, czyli po prostu kłamią na temat Jezusa i Jego życia. Wyobraź sobie ich. Jezus stoi i nic nie mówi. W końcu na zadane pytanie, czy Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, Jezus odpowiada: tak, ja nim jestem. A teraz przyjrzyj się dokładnie Panu Jezusowi w swoich myślach. Jak wygląda? Jakie ma włosy? Jak jest ubrany? Czy jest zadowolony, a może smutny? Może nieco poważny? A może na jego twarzy zobaczysz strach albo niepewność? A może przeciwnie, spokój? Jak myślisz? Jak wyglądał wtedy Pan Jezus? Jak się czuł? Czy ta sytuacja była dla niego prosta? Pomyśl o tym przez chwilkę.
A teraz zastanów się, co Ty czujesz, gdy patrzysz na Pana Jezusa. Czy rodzi się w Tobie współczucie do Niego? Czy miałbyś ochotę podejść i Go przytulić? Teraz możesz powiedzieć Jezusowi: Panie Jezu, kocham Cię, dziękuję. Pragnę z całych moich sił wierzyć w to, że Ty jesteś Bogiem. Chcę być Twoim przyjacielem.
Na zakończenie mamy dla Was jeszcze małe zadanie.
Zapraszamy Was do tego, żebyście podjęli postanowienie wielkopostne. Nasza propozycja w tej pierwszej stacji jest taka, aby była to codzienna, rodzinna modlitwa. Abyście na tą modlitwę znaleźli przede wszystkim miejsce. Zobaczcie, po naszej lewej stronie, po waszej prawej, widać nasz kącik modlitwy. I my zapraszamy Was do tego, żebyście takie kąciki modlitwy też uczynili w Waszych domach. I żebyście w tych miejscach zbierali się w ciągu dnia na Waszą wspólną rodzinną modlitwę. I w związku z tym chcemy ogłosić pierwszy konkurs w tej naszej serii. Konkurs będzie ogłoszony na Facebooku i tam prosimy Was, <clears throat> abyście wstawili zdjęcia Waszych kącików modlitwy, jak one wyglądają, jakie przygotowaliście. Konkurs trwać będzie 2 najbliższe tygodnie. Datę zaraz znajdziecie tutaj, od kiedy do kiedy. A nagrodą będą...
Pompki.
A nagrodą będą
No.
Jajka.
Jajeczka.
jajeczka z imionami. Zobaczcie, Ala pokazuje bliżej. Mhm. Tak, super. Będą jajeczka dla całej rodziny. Więc serdecznie Was zapraszamy do udziału w konkursie, a przede wszystkim serdecznie zapraszamy Was do tego, abyście się codziennie modlili, abyście codziennie towarzyszyli Panu Jezusowi i abyście byli Jego przyjaciółmi.
A żeby być z nami na bieżąco,
To
Subskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka w górę i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka.
dziękujemy. Do zobaczenia.